Witam już w czwartym odcinku gry Super Złoczyńcy, LEGO Super Złoczyńcy, w którym, jak w poprzednim było, jak uciekaliśmy, wpadliśmy na bankiecik u burmistrza. No i imprezka się troszeczkę nie powiodła burmistrzowi. Wszyscy akurat zwiali, jeszcze tutaj gdzieniegdzie urzędują. Teraz zobaczymy, co tutaj jeszcze można zrobić. No dobra, no to ciągniemy to. Zobaczymy tą naszą skrzynię.
No, co my tutaj mamy? Wygląda na bilecik ku mojej wolności.
No co? No dobra, zobaczmy, co tutaj można zrobić. Ten chyba może tylko i wyłącznie to zbudować. A, broń ma. No dobra. No i strach sobie jest. Strach sobie coś tam maluje, tworzy. Porozwalamy ten bankiecik. No, nie ma jak dobra pukawka. Dobra, wrzeszczcie sobie ile sił. Nie ma jak popłoch. Tutaj też są zajęci dewastowaniem tego wszystkiego. Dobra, tym razem mamy szwedzki stół i freskę na stojąco. I co tutaj jeszcze jest? Najszybszy sposób zbierania klocków, czyli strzelanie. O, popsułem zabawę temu. A trzeba chyba dojść do stracha na wróble.
O, no tu pingwiny sobie urzędują też nieźle. Tego na pewno rozwalać nie będzie. Nie będę, bo troszeczkę szkoda psuć muzyki.
Dobra, orzeł zostaje tu i wam pomagam. Reszka, zabieram zabawkę i do domu. Ha, no, wybaczcie.
Oczywiście, o. O, mam samolot. No dobra, sobie polata.
Dwulicowy dwulicowcu!
Ktoś? Strach polata. Widać tutaj, że się obraca. Ale jeszcze trochę postrzelamy. Dosyć sporo tutaj można pozbierać klocków. Jeszcze tutaj nie byliśmy. Dobra. Koniec imprezy. Wypad z baru. Dobra, teraz stracha kolej, no to włazimy.
<laughs> Takie pojazdy lubię. Uwaga, dzieci, stracholot leci! <laughs>
<laughs> Stracholot, no dobra.
No dobra, słuchajcie, dość tego. Teraz grzecznie się dogadajmy i nie psujmy tego dnia, zgoda?
Znowu kolejny koleś. No i znowu policja, no dobra.
Nie będę tego powtarzał! Spokój już!
No, gdzie ten koleś? O, Kiciek. No dobra, Kiciuś, chodź tu. Dobra. Oberwał. Kolejnego kicia trzeba by wypuścić. Dobra. Kici, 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 chodź tu do tego. Nie udało się. Dobra. Panna Woman Kitty, czyli ta kobieta kot. Zaraz. Musi uciec, by móc swojego kolejnego kota wypuścić.
O, policja tutaj urzęduje, tak? Nie ma. Dawaj, kiciuś. Lecimy. Dobra, kici, kici, idziemy. Akurat przed kotem uciekał, no cwaniak. No, zbyt dobry jest, on to zbyt szybki. Dobra, kolejny kiciuś. Nie ma, jak czarne koty też lubię. No, się trochę rozbujał koleś. Dobra, dobra. Gdzie się ten znowu podziewa? No, wszystkie tam atakuje. No, za daleko ona się odsuwa od niego. Dobra, jeszcze raz będę musiał kota użyć. Dobra.
Dobra, leżysz? Dobra, ten coś tutaj wyczaruje. No, psiarnia się tutaj pojawiła.
No proszę, czy ludzie nigdy nie znudzą się ułatwianiem mi życia?
A, to oddział antyterrorystyczny. No dobra.
Hej! Co ty wyprawiasz?
Chciałem ci uwić gniazdko, zanim pójdę, ptaszku. Oby się podobało.
Dobra, to czyli mamy coś do zbudowania. Pozbądźmy się sznurka policjantów. No, możemy przystąpić do budowy. Co tutaj jest? Jest. O, klapka jakaś. No dobra, czyli ten już nam przeszkadzać nie będzie.
Nie tak prędko, strachu.
Ha! Dorwij go, Batgirl!
Patrzcie, powstrzymajcie ją, póki jest zajęta.
Tutaj są! Szybko, na nich! Komisarzu, wspaniale, że pan jest! Ci nikczemnicy nalegają, bym wrócił do przestępczych praktyk!
No jasne, pingwin! Rączki do góry! Ten cały budynek jest otoczony!
Dobra, co to takiego jest? O, pingwin.
Co to za hałas? Ktoś inny próbuje się włamać do mojego przezacnego przybytku? Skąd to tu jest? Pingwin napotyka w swojej podróży nieprzekraczalną przeszkodę? O, zła naturo!
Dobra, trzeba będzie chyba przycisnąć. A, jeszcze trzech do zebrania. Okej. Czyli jeszcze tutaj jeden jest. Gdzieś powinien się znajdować jeszcze jeden. Dobra. Pomocnik. Dobra, otwieramy drzwi szybciej.
Clayface?
Jest.
Ty wiesz, że mogłeś się wsunąć szparą pod drzwiami, nie?
Cóż, skoro już jesteś, może rozwiążesz mój mały problem z nietoperzami.
Tego się nie da rozwalić. Ale za to można się przycisnąć do... Aha, skrzynia jest. Okej.
Zaraz!
Dobra, tutaj na dole mamy coś do budowy.
Poznaję te kawałki! Jakiś czas temu przywłaszczyli je sobie ci plądrujący ponoć policjanci! <laughs> A, to rozumiem! <laughs> Teraz się rozprawię z tym nieznośnym nietoperzęciem!
Batgirl, uważaj!
Hej! Gapowiczki to stąd sio!
Dobra, rozstrzelam do tego w samolocie. Stracha.
E? Co się stało? Pingwin? Pingwin? Coś ty narobił?
Dobra.
Jeden antypatyczny aeroplan to niewielka cena za uziemienie Batgirl!
Teraz będzie trzeba kolejną rzecz zbudować.
<laughs>
Uziemienie, nie pokonanie.
Batgirl?
Kolejna postać.
<laughs> Oczywiście wiesz, że to wszystko pomysł Catwoman. W końcu ona tu dowodzi. O, jejuśku, jak już późno! Ja muszę...
Urządzę polowanie na kurę, jak załatwię waszą parkę.
Odważnie, skrzydlatko! Zobaczmy, jak będziesz popiskiwać po starciu ze mną.
Dobra. No, mamy teraz całe serce.
I Clayface'em, a!
Skończcie już! Ile można przeciągać taką głupotę? Auć! Ej, prawie zaczynam to już brać do siebie.
Dobra. No, super kocia. No, pokonany.
Batgirl!
Ha, no i komu zostało życie mniej?
To ją nauczy Catwoman. A teraz już się zmywajmy, póki możemy.
Spokojnie, Clayface. Najpierw muszę wbić pazurki w ten cenny kamyczek na wysokości. Uznaj to za premię za załatwienie dwójki z Batmanowej rodzinki.
Okej, tylko szybko. I tak już tu jesteśmy za długo.
No dobra, czyli możemy przystąpić do dalszej budowy. No, zwykle katapulta, której może użyć tylko wyłącznie. Aha, ja też mogę. Kobieta kot. Dobra. O, mamy kolejną rzecz do budowy.
To co tym razem jest? Akwarium? Rybki w środku? No nie o to chyba chodziło. Za długo kółko przytrzymałem. Dobra, jest. Dobra. I kolejna zaraz będzie nasz. A, rekin jeszcze. Dobra, czyli mamy... Panna Kitty musi...
Nie. No i jesteś mój skarbie.
Chyba nie na długo.
O, witaj, kotku. Nieźle. Będzie kilka dolców.
<laughs> Jasne, weź.
Owlmanie, komisarz Gordon, policja. Dobra robota. Te łotry, co? Chyba sądzili, że skoro brak Ligi Sprawiedliwości, to mogą zaszaleć. Nie spodziewali się takich bohaterów.
A nas? Bohaterów? Dokładnie tak. Ani odrobinę złych.
Wrzućcie ten kryminał do Arkham. To najbezpieczniej...
Wszystko dobrze?
Tak, tak. Tylko Batman zwykle znika tak nagle.
A, spoko, jasne, <laughs> się robi.
Może taki już mają styl na tej ziemi 3.
To jednak był schowek, nie wyjście.
No dobra, czyli misję już ukończyliśmy. Dobrze złym być, dobra. Poziom ukończony, pomiń typ gry swobodny. No dobra, odblokowany. Czyli lecimy dalej. No, jeszcze można było coś tam zdobyć. Tego w tym miejscu nie było.
Dobra, mamy dwa takie. Czyli odblokowaliśmy kolejne złych bohaterów. No. Sporo ich. Czyli możemy dalej kontynuować tryb fabularny.
Już prawie. Sala Zagłady. Domostwo Legionu Zagłady.
Cześć, kocia kumpelo. A to kto?
A chyba ktoś od Lexa. W ogóle nie gada.
Jak mysz pod miotłą, he?
No, jest tutaj moja postać tym razem.
Dalej! Są poważne decyzje do podjęcia.
Lexa nie ma raptem parę tygodni, a tu już sobie skaczą do gardeł.
Świetnie sobie radzimy z decydowaniem bez Lexa Zatora. A teraz zamówmy...
Czyli teraz wpuszczamy na salę każdego głupka w kostiumie?
No wiesz, ciebie wpuściliśmy, a Świeżyna sobie radzi. Kiedy Syndykat Sprawiedliwości ciągle zawadza, to im nas więcej, tym lepiej.
Właśnie zwiałam sowiemu ptasiemu muszczkowi, ale nijak się nie zachowywał jak bohater.
Tak, wjechali na kwadrat. Mnie popsuli sługusów.
A mi przerwali podły monolog. To był serio dobry monolog.
Interesujące. Jeśli nie są tacy święci, jak udają, można to wykorzystać.
Ujawnienie czegoś podejrzanego na ich temat pozwoli odwrócić ich uwagę od nas.
I zapewni nam możliwość działania bez przeszkód.
Nie mamy dowodu.
Tak, nie mamy.
Harley Quinn twierdzi, że widziała coś dziwnego, jak Luthor uciekał ze Strikera.
Ale jej nadal nie ma.
Może ty coś wiesz?
A co z tą drugą ziemią, z której są?
Ziemią 3.
Może by tam czegoś poszukać?
To ma sens.
Ale jak się tam dostać?
Moje byłe Nemezis, Flash, miał kosmiczną bieżnię w laboratoriach Star. Mogę się tak dostać na Ziemię 3. Wrócę, zanim się obejrzycie.
Dobra, ale weź Heatwave'a, Kapitana Chłoda, Merlina i tę Katarynkę. Jakoś w tym czasie ja spróbuję zlokalizować Harley Quinn.
Podgrzejmy trochę senny klimat Metropolis. Ruszamy, kolejka na nas czeka.
Nie wydaje mi się, żeby nas wpuścili. Nie po tym ostatnim.
Haha, a kogo oni tu niby obchodzą? I tak zrobimy, co zechcemy. Merlin, a ty idziesz, czy będziesz tu niańczyć świeżynkę?
Tylko się nie wpakujcie w kłopoty, dobra? Mamy sprawę do załatwienia, jasne? Ach, to ja to wezmę.
Czyli mamy dodatkowego łucznika. No i będziemy musieli się wydostać stąd oczywiście. Z naszej bazy. Ale to będzie już w kolejnym odcinku gry. No to całkiem dobrze strzela. Co tutaj jest ciekawego? Aha, jakiś alarm. No dobra, jeżeli mój filmik się podobał, no to możecie dawać łapki w górę. Jeżeli chcecie, aby się moje filmiki wyświetlały u Was na kanale, no to możecie również i mój kanał subskrybować. I zapraszam do kolejnego mojego odcinku, a już będzie piąty, w którym pójdziemy do laboratorium, by znaleźć kosmiczną bieżnię i się dostać do drugiej ziemi. To więc cześć.